Uniwersytet Warmińsko-Mazurski oferuje przyszłym studentom nowy kierunek – chemię. W programie studiów o profilu praktycznym większość zajęć stanowią ćwiczenia laboratoryjne. To właśnie dzięki nim student zdobędzie praktyczne umiejętności przydatne na rynku pracy.
Realizujemy w tej chwili projekt infrastrukturalny z regionalnego programu operacyjnego Warmia Mazury i przygotowujemy zarówno sale dydaktyczne, jak i wyposażenie specjalistyczne do wysokiej jakości kształcenia na tym kierunku.
Na tym kierunku student zdobędzie wiedzę i umiejętności z zakresu ogólnych zagadnień chemii opartą na podstawach nauk matematyczno-przyrodniczych. Wiedzę przekazywać będzie doskonała kadra, a zajęcia będą odbywać się w zmodernizowanym budynku i nowoczesnych laboratoriach.
W szkole podstawowej jest coraz mniej takiej tej pokazów, czyli tych właśnie, żeby ten prosty eksperyment zaciekawić chemią, a nie od razu to, co jest, większość opowiada, te wzory, skomplikowane wzory. To jest naprawdę przedmiot, który powinien się zacząć, nauka tego przedmiotu właśnie od ciekawych pokazów, eksperymentów i później dużo łatwiej, jeżeli zobaczy się tą ciekawą, ciekawy pokaz, to łatwiej później tą, to równanie reakcji zapisać i już łatwiej przychodzi nam to zapamiętywanie wzorów. Także naprawdę to jest, przedmiot powinien być prowadzony z dużym naciskiem na, tą, na eksperymenty w szkole.
Dużą nadzieję z uruchomieniem nowego kierunku wiążą przedsiębiorcy w regionie, którym do rozwoju potrzebni są chemicy, a tych ciągle brakuje.
Na pierwszym miejscu jest zawsze zapotrzebowanie rynku. No i oczywiście również bierzemy pod uwagę to, że chcąc być uniwersytetem, powinniśmy reprezentować w obszarze kształcenia różne kierunki z różnych dziedzin, a więc i dziedziny nauk ścisłych, i dziedziny nauk społecznych, i humanistycznych, w połączeniu z prowadzonymi badaniami oczywiście.
Biznes przede wszystkim nie potrzebuje pieniędzy, biznes potrzebuje wiedzy. Bo pieniądze można zarobić, można zdobyć, można skorzystać z funduszy zewnętrznych, ale wiedzę trzeba pozyskać. A chemik jako chemik, zauważmy, że poznaje dużo dziedzin. My poznajemy matematykę, fizykę, no chemię w różnych postaciach, pewne aspekty biologii, pewne aspekty analityczne i nagle okazuje się, że chemik jest w stanie przeskakiwać między dziedzinami. Gdzie chemik może znaleźć pracę w tym momencie? Ostatnie lata to jest przede wszystkim olbrzymi boom rynku kosmetycznego. Chemik to też farmacja, chemik to też ochrona środowiska, oczyszczalnie ścieków, składowiska odpadów. Ja wiem, że może nie jest to praca marzeń, ale wbrew pozorom jest to praca, praca bardzo dobrze płatna Jest to praca, która potrafi być niesamowicie wdzięczna ze względu na to, że potrafi zaskakiwać.
No ja nie znam żadnego <laughs> bezrobotnego chemika, także tak właśnie myślimy, że nasi absolwenci nie będą mieli żadnego problemu ze znalezieniem pracy.
Absolutnie, to jest, to jest poszukiwany jakby zawód, także do nas w nasz rejon zawsze chemicy byli importowani z zewnątrz, tak, także tutaj na pewno, na pewno znajdą pracę.
Chemię będzie można wybrać podczas najbliższej rekrutacji. U W M ma wieloletnie tradycje w zakresie nauczania chemii sięgające lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Obecnie na Wydziale Kształtowania Środowiska i Rolnictwa chemię prowadzą trzy katedry: chemii, chemii środowiska i chemii rolnej. Na początku kierunek chemia będzie dostępny w formie studiów licencjackich, czyli sześciosemestralnych.
W przyszłym roku podejrzewam, że będziemy już planować, żeby opracować program studia już drugiego stopnia magisterskie, żeby faktycznie studenci zakończyli cały cykl kształcenia, ten dwustopniowy, czyli żeby też mieli tutaj możliwość ukończenia studiów drugiego stopnia, te studia magisterskie.
Po więcej informacji zapraszamy na stronę internetową.